Zapraszam do słuchania poranka WNET.
Naszym gościem jest konsul Jacek Żur z Konsulatu Generalnego Rzeczypospolitej Polskiej we Lwowie. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich radiosłuchaczy.
Panie konsulu, pana praca polega na kontaktach z naszymi rodakami tutaj.
Tak, to jest główny element tej pracy, wspieranie środowiska polskiego we Lwowie, na ziemi lwowskiej, na ziemi stanisławowskiej, no szerzej w lwowskim okręgu konsularnym. To jest zasadniczy trzon tej pracy, zasadniczy element, składowa, no ale z tym się również wiąże szereg innych tematów, które niejako wypływają z tego albo wpływają do niego, bo to są i kwestie stwarzania jakichś perspektyw na edukację w Polsce dla młodzieży, przede wszystkim dla, dla młodych Polaków z ziemi lwowskiej. To jest kwestia...
Ziemia lwowska i stanisławowska, tak?
No, lwowski okręg konsularny obejmuje w chwili obecnej zaledwie trzy obwody południowo-zachodniej Ukrainy.
Jak daleko sięga
To jest obwód lwowski, iwano-frankiwski, czy stanisławowski dawny i Zakarpacie ze stolicą w Użhorodzie. Także z tych czasów dawnych jeszcze sprzed lat kilku, kiedy ja w roku dwa tysiące dziewiątym zaczynałem pracę, okręg był znacznie większy, ale obwód chmielnicki odszedł do Winnicy. Niedawno obwód czerniowiecki również do Winnicy, obwód tarnopolski do konsulatu w Łucku. Także no, zostaliśmy z trzema obwodami, ale
Czerniowiecki związany z monarchią Habsburgów przeszedł do obwodu winnickiego.
no, no, no tak, no to nie mnie to oceniać jakby, nie? Natomiast e, no, stan rzeczy ma się tak, że w tym momencie są trzy obwody i troszkę nam górali bukowińskich brakuje. To prawda. Ta społeczność, która tam zamieszkuje, to jest bardzo barwna i, i taka, o której można by długo, ale dzisiaj o Lwowie, o Stanisławowie.
Użhorod. To jeszcze zapytam o polskie ślady na Zakarpaciu, bo rozumiem, domyślam się, że one są symboliczne.
Tak, w Użhorodzie są bardzo symboliczne, tam środowisko polskie jest marginalne, można tak powiedzieć, jeżeli chodzi o odsetek społeczności. Także jest, jest Towarzystwo Polskie w Użhorodzie kierowane przez panią Wakarową, która notabene pochodzi z Mościsk, z ziemi lwowskiej. Jest, jest nieduże, nieliczne, ale, ale jest, są tam Polacy, także też staramy się wspierać również Polaków w Użhorodzie.
Ale serce polskości, serce życia kulturalnego na Ukrainie polskiego to jest Lwów. Jak konsulat?
No ja myślę, że to nie tylko, że, że Lwów nie tylko jest tym sercem polskości, ale jest generalnie taką kulturalną stolicą Lwowa, Ukrainy, więc no, tu się koncentruje wszystko. W związku z tym również funkcjonowanie, energia i, no i te wszystkie pozytywne cechy, które się wiążą z aktywnością środowiska polskiego, również skupiają się we Lwowie.
Polacy we Lwowie. Czasami spotkam się z, z taką opinią, że Polaków we Lwowie jest już niewielu, że, że wiele osób wyjechało do Polski. Jak to wygląda w rzeczywistości? Bo Lwów jest ważnym ośrodkiem, który również przyciąga mieszkańców
Z tych mniejszych osób, tak, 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 no to oczywiście, że to są, to jest cały zestaw procesów, które obserwujemy, czy które miały miejsce i które obserwujemy obecnie.
okolic, tak.
Oczywiście jest tak, że społeczność polska we Lwowie jest nieliczna, względnie nieliczna. W mieście, które liczy sobie ponad osiemset tysięcy mieszkańców, szacuje się, że Polaków jest około piętnastu do dwudziestu tysięcy. Więc to jest, to są szacunki. To, to, to jest jakby kolejny wątek, którego jakby myślę w tym momencie nie ma, nie mamy czasu, żeby go jakoś szerzej kontynuować, ale no, nawet zestawienie tych dwóch cyfr, osiemset tysięcy, dwadzieścia tysięcy, uzmysławia nam, jak w globalnej skali jest to niewielka społeczność. I oczywiście jest też tak, że młode pokolenie szuka gdzieś tej swojej przyszłości, swoich perspektyw za granicą, no głównie w Polsce. Studenci, e, którzy zaczynają, młodzież, która kończy, stu-, kończy szkołę średnią we Lwowie, często i chętnie wybiera studia w Polsce, aczkolwiek są też tacy młodzi ludzie, którzy zostają tutaj. Obserwujemy takie procesy demograficzne, które są nieuniknione i nieubłagane niestety, czyli starzenie się, mówiąc brzydko i, dos- i dosadnie, tej społeczności i staramy się w swoich działaniach tak dobierać narzędzia, tak dobierać różne elementy, którymi możemy operować, żeby odpowiedzieć na oczekiwania zarówno tej młodzieży, która chce wyjechać, i, i tu mamy ból serca ogromny, bo chciałoby się, żeby zostali we Lwowie, żeby wspierali tą społeczność, żeby wspierali to miasto. A z drugiej strony no, każdy ma prawo kierować swoją przyszłością i decydować o tym, gdzie chce mieszkać, gdzie chce się uczyć, ale nie zapominamy o tym starszym pokoleniu również.
Ale są też wyjątki, osoby, które współ, będą współtworzyły polskie elity. Obok nas jest Eugeniusz Sało, którego poznałem jeszcze jako studenta i jest tu, we Lwowie, jest dziennikarzem Kuriera Galicyjskiego. Maria Osidacz z kolei też osoba, która skończyła studia we Lwowie, jest w tej chwili panią dyrektor Centrum Kultury Polskiej i Dialogu Europejskiego w Stanisławowie, więc te procesy nie są...
To, pra- to prawda? No, to, to jest właśnie to, o czym mówię, że są ludzie wartościowi, cenni i potrzebni dla tej społeczności, którzy na szczęście zdecydowali się tu zostać. Eugeniusz Sało, Maria Osidacz, tutaj mógłbym jeszcze tych nazwisk wymienić kilka.
To są osoby, dzięki, które zostały tutaj w dużej mierze dzięki temu, że wsparło ich państwo polskie w tej decyzji poprzez program stypendialny jednej z polskich fundacji, Fundacji Semper Polonia konkretnie. I to dało im szansę, żeby przyjechać do Lwowa, bo akurat te osoby przez pana wymienione, panie redaktorze, nie pochodzą z Lwowa, więc na wejściu jakby miały troszeczkę trudniej i dzięki temu stypendium potrafiły sobie zorganizować nie tylko ten czas studiów, ale wykorzystać te kilka lat również na zdobycie wiedzy, kompetencji, których na studiach nie, nie uczą.
Tak, tak.
To trzeba mieć troszeczkę samozapału, energii jakiejś, żeby chcieć zrobić coś więcej.
Panie konsulu, zbliża się jesień, a jesień to jest w tej części Ukrainy okres, kiedy ma miejsce wiele znakomitych wydarzeń. Tradycją już chyba lwowską staje się po raz trzeci w tym roku, mam nadzieję, że się odbędzie przegląd najnowszych filmów polskich we Lwowie.
Ja również mam nadzieję, że przegląd się odbędzie. Wszystko na to wskazuje, że, że tak. Przygotowania idą pełną parą. dziesiątego października planujemy uroczystą inaugurację przeglądu, który ma na celu przede wszystkim popularyzowanie polskiej kinematografii na zachodniej Ukrainie. To jest największe polskie wydarzenie promujące polski film współczesny. No, chyba od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku tutaj Lwów nie gościł takich imprez w takiej skali, bo to każdorazowo jest około trzydziestu filmów, kilkanaście wydarzeń towarzyszących.
I znakomici goście.
Znakomici goście, staramy się, żeby o tej imprezie było głośno, żeby ją było widać i to chyba przynosi skutki. Ukraińcy, bo jednak oni są głównym odbiorcą tego, z zainteresowaniem spoglądają na plany, anonse jakieś, które się gdzieś tam pojawiają na profilach społeczności, na, na portalach społecznościowych czy, czy, czy w internecie. Także jest duże zapotrzebowanie. No ale to jest jeden segment.
Naszym gościem jest konsul Jacek Żur, konsulat generalny Rzeczypospolitej we Lwowie. Myślę, że to jest dopiero początek dłuższej rozmowy o, o tych sprawach. Mam nadzieję, że, zaprosi, że przyjmie pan nasze zaproszenie na kolejny poranek, który będzie we Lwowie.
Oczywiście.
Jacek Żur, dziękuję bardzo za wizytę w redakcji Kuriera Galicyjskiego.
Miłego dnia wszystkim radiosłuchaczom.
Zapraszam do słuchania poranka WNET.